Jonathan Groth wygrał dziewiąty i dziesiąty pojedynek singlowy w tym sezonie Lotto Superligi, ale niestety Dekorglass Działdowo poniósł porażkę dwa do trzech z Polskim Cukrem Gwiazdą Bydgoszcz. Duńczyk Jonathan Groth, który wrócił do superligowych występów po dłuższej przerwie, pokonał w niedzielę Artura Grelę trzy do zera i Leonardo Mutiego trzy do dwóch. W międzyczasie Mateusz Sakowicz przegrał z Leonardo Mutim jeden do trzech i Jakub Dyjas z Władysławem Ursu zero do trzech. Doszło do piątej gry deblowej, w której Kuba Dyjas i młodziutki Mateusz Sakowicz rywalizowali z parą Władysław Ursu Artur Grela. Tenisiści stołowi Dekorglassu doprowadzili do rezultatu dwa do dwóch, jednak w skróconym secie zanotowali porażkę dwa do sześciu. Podopieczni Michała Dziubańskiego dopisali dziś do superligowej tabeli punkt i wciąż zajmują trzecie miejsce w grupie mistrzowskiej. piątego kwietnia w swojej hali Dekorglass rozegra mecz z Petralana T T S Polonia Bytom. Wtedy też dowiemy się, z kim przyjdzie rywalizować naszej drużynie w ćwierćfinale play-off.